Siemanko, witam was na moim kanale. Dzisiaj taki nietypowy odcinek, bo tutaj mamy dwa pisklaki i chciałem wa- z wami porozmawiać e, trochę na temat jakości papug. Zobaczcie, te pisklaki wykluły się w zaledwie w ciągu kilku godzin i ten po prawej stronie wykluł się wcześniej. Wykluł się wczoraj tak bardzo pod wieczór, a ten po lewej wykluł się dzisiaj nad ranem. I do czego zmierzam? Zobaczcie, jaka jest różnica w wielkości tych pisklaków. Nie wiem, czy wy to widzicie akurat na filmiku, ale ten po lewo jest zdecydowanie większym pisklakiem, znaczy zdecydowanie, no, no jest trochę większy niż ten po prawo. I dlaczego tak się stało? Jakie mogą być przyczyny? To o tym wam teraz postaram się opowiedzieć. Najpierw zacznijmy od łączenia papug. Ten po lewo, ten, ten większy jest z łączenia Arturek z samiczką e, białogłową srebrną e, dwufaktorową, a ten po, ten teraz u góry, o teraz może tak o, teraz ten po prawo, e, jest z łączenia sam i bezimienna. E, jeśli chodzi o e, e, jeśli chodzi o Arturka i, e, i e, srebrną, to wam powiem tak, no to, to są dosyć spore papugi, są dosyć duże, dosyć masywne. Te jajka samiczka znosiła dosyć spore. Nie wiem, czy tu będzie widać różnicę w jajkach. To jest, czekajcie, pokażę wam, to jest jajko, kawałek jajka z e, od samej bezimiennego. Oj, tutaj trochę z, ten rozwaliłem. O, to jest jajko to drugie. Raczej różnicy tutaj, powiem wam tak, no różnicy jak, jakiejś większej nie widzę. Wydaje mi się, że te jajka są mega podobne do siebie. Trudno powiedzieć, no ale ten pisklak jest po prostu większy. Ten tutaj na dole jest większy od tego e, u góry. Dlaczego tak się mogło stać? Raz, że e, porównując rodziców, czyli sama i bezimienną naprzeciwko Arturkowi i e, Srebrnej, e, widać różnicę, że e, Arturek i Srebrna są papugami większymi. Dlaczego? O, o, <clears throat> te dwie papugi, przynajmniej Arturek, jest mutacji dosyć standardowej, która e, do, do, dosyć standardowej mówię, może to złe określenie, ale chodzi mi o to, że mutacja srebr, e, białogłowa standardowa jest dosyć starą mutacją e, i te ptaki e, można spotkać większe.
E, natomiast srebrna tak jakby no jest dosyć młodą mutacją, jednak jej wielkość jest naprawdę fajna i e, jestem mega z niej zadowolony. Ale w porównaniu z białogłowymi szokami, do których się dąży, żeby e, miały jakieś po, powiedzmy e, pewne wzory na tych plecach, albo miały tych wzorów jak najmniej i tak dalej, i tak dalej, e, dąży się do takiej selekcji, że ludzie nie zwracają uwagi na jakość ptaka, tylko skupiają się na, tylko skupiają się na, na tych kolorach. I wtedy e, krzyżują małe ptaki z małymi i tak dalej, i tak dalej, i po prostu to potomstwo, e, później te pokolenia są coraz mniejsze. I, dla, i moim zdaniem to może być jeden z powodów. A drugi powód może być taki, że no samiczka sam, e, samiczka sam, e, para sami bezimienna, dokładnie bezimienna, e, zniosła w tym rozdaniu piętnaście jajek. I to jest, to, to jest papuszka numer czternaście, jak widzicie tutaj. I no, ma prawo być mniejsza, to, to jajko miało powiedzmy mniej wartości odżywczych w sobie i tak dalej, i tak dalej. I ta papuga po prostu przy wykluciu wyszła wie, mniejsza. Ja specjalnie to teraz miałem taką okazję, żeby wam to porównać, bo osobiście nie zwróciłem uwagi. Jeżeli miałem jedną papugę, drugą, to, no to one wszystkie powiedzmy były zbliżone. Jednak jak wykluły mi się dwie w tym samym czasie i e, przy dwóch już mogłem rozpoznać, e, która jest z której pary i zobaczyć tą różnicę wielkości, no to po prostu no, trochę mnie to zaskoczyło. I, i chciałem się właśnie tym e, wnioskiem e, z wami podzielić. Naj, najbardziej tą różnicę wielkości widać w głowach. W ciałach możecie po prostu tutaj e, aparat może przekłamywać was trochę, ale, ale jeśli zobaczycie, popatrzycie na głowę, to jednak tą różnicę zauważycie. E, I co, i co teraz się z nimi stanie? E, tutaj e, tą po lewej, czyli tego srebrnego, wrzucę do, e, do budki numer szesnaście. Tu już wam nawet teraz pokażę, do której i go tam odstawię. Robimy to live. Odłożę. Zapukam. Otworzę budkę. Oczywiście tutaj super, super tatusiek siedzi. Opiekuje się młodymi. Ja im co dwa dni sprzątam i znowu syf. No ale trzeba tak robić, bo jakbym nie sprzątał, to byłby większy syf. Tutaj no, może będzie na miniaturkę. I, i podkładam, a, żebyście widzieli. Ja, ja go sobie odsunę.
Podkładam tam z tyłu. Dam chwilę mu, żeby sobie się wsunął, bo, bo te papugi, <laughs> muszę go tak ręką przytrzymywać, bo te papugi mają tendencję, że one, on się już chowa, nie wiem czy widzicie. Tam jest tutaj taki mały, taka mała dupka tutaj. I nie chcę po prostu, żeby ten samczyk zgniótł tutaj tego malucha. I one mają tutaj siedem, widzicie? Dobra, ja zamykam, on spokojnie sobie przejdzie. I tu mamy malucha. I tutaj mamy malucha i jedno jajko. Jajko podkładam pod budkę numer dziewięć. Za dwa dni, e, za dwa dni się maluch będzie wykluwał z tego jajka. A bud-, w budce numer dziewięć mamy e, białą samiczkę i e, srebrnego samczyka. Pukam. Halo. E, mają jajka podkładowe, bo e, bałem się, że e, będą słabo wysiadywać. I teraz damy tą i damy teraz to jajko, które żyje, które, e, które się rusza, żeby mogły się przygotować pod, e, żeby mogły się przygotować pod e, małe, zostaw mnie, żeby mogły się przygotować pod karmienie młodych. Zobaczcie, jak samiczka zagarnia pod siebie te jajka. <laughs> Miał je samczyk, ona teraz mu zabrała. E, bardzo fajnie ten samczyk. E, to jest samczyk ręcznie karmiony. Zobaczcie, jaki piękny. E, I bardzo fajnie e, tutaj z samiczką uczestniczy w wysiadywaniu. E, I tutaj pozostałe młode się będą wykluwać, będę podkładał pod tą parę, o ile będą fajnie karmić i tak dalej, nie? Więc ja tutaj zamykam. E, I teraz co? Został mi ten młody, jeden. E, ja się muszę zastanowić, pod którą parę go dać. Bo e, chyba dam go tam, gdzie, gdzie miałby być domyślnie. To będzie najmniejszy, więc mam nadzieję, że nic mu się nie stanie. E, ja się jeszcze chwilę zastanowię. E, w kolejnym filmiku dam wam znać, gdzie go dam. Teraz go chowam, bo e, żeby się ogrzał. My widzimy się w kolejnym filmiku e, jutrzejszego dnia. Pa!